Marihuana to ostatnia przyjemność, jaka ci została w życiu i nie chcesz jej oddać? To teraz posłuchaj uważnie. Marihuana powoduje wzrost dopaminy o dwieście dwadzieścia procent, w związku z tym tak łatwo wprowadza po prostu w uzależnienia. I ale spadamy tak nisko, że my po prostu będziemy coraz mniej czuli przyjemności, będziemy musieli sięgać po coraz mocniejsze narzędzia, to finalnie spowoduje, że my w końcu wcześniej czy później sięgniemy dalej i po prostu pójdziemy dalej, a my będziemy wręcz uzależnieni od marihuany, a to będzie jedyna nasza przyjemność. To jest bardzo duży problem, dlatego tak ważne jest, żebyś pił rumianek dwa razy w ciągu dnia, żebyś wychodził na świeże powietrze dwa razy w ciągu dnia i przebywał na nim przynajmniej godzinę przez cały dzień, żebyś dodatkowo się rozciągał i korzystał z posiłków na przykład białkowo-tłuszczowych. Tatar z parmezanem, tatar z guacamole to są super propozycje, bo awokado, parmezan, a także w ogóle tłuszcze, nasiona, ziarna w połączeniu z białkiem będą po prostu wpływały na to, że poziom dopaminy będzie się stabilizował. Dieta, suplementacja, ruch, świeże powietrze w ciągu dnia, aktywność fizyczna, treningi niekoniecznie ciężkie, ale takie na sześćdziesiąt procent w formie grywalizacji niczym tenis. One będą robiły robotę. Spróbuj sam i zobaczysz, że nie musisz być uzależniony od marihuany. Wyślij film kumplowi, który jara zioło.